Witamy, moi drodzy, bardzo serdecznie. Duet Izak i Rojo, wyjątkowo, okazyjnie w Overwatch. Witaj, Piotrze.
Halloweenowy Overwatch. Witam.
Powinny jeszcze tak y, dodatkowo jebnąć błyskawicami i zawyć konie gdzieś, wiesz, tam na wzgórzu.
Zawyć konie.
Y, z, powinny zawyć konie, tak.
Zażenane konie, bo, bo robią się stejki from a horse.
From a horse. Moi drodzy, pora na zemsta doktora Złomensteina. Dokładnie, wiecie, jak kochamy falę, nie mogliśmy przejść obojętnie. Zbie- zbliża się Wszystkich Świętych, to znaczy oczywiście Halloween! I, i, i wypada przedstawić ten tryb.
America. Oh yeah.
America.
Tak jak w tym dowcipie, nie? Jak synek pyta mamusi, mamo, mamo, za, za co mogę przebrać się na Halloween?
Mhm.
A mama na to, to, to jest amerykańskie święto, nie będziemy tego promować, Brianku.
Brianku. <laughs> Dokładnie tak. E, źle mi się kliknęło, moi drodzy.
Tak.
Może średni poziom trudności, tak, na rozgrzewkę. Czemu nie?
Patrz, wyszedłem z party chyba niechcący, yy, więc musisz jeszcze raz mi dodać.
Czyli zostawiłeś mnie samego, tak?
Turu, turu. No to tak bywa czasem. O rany, rany.
Dobra. Moi... To jeszcze raz, czekaj, ja to, ja to potnę. No to ciekawe, że cię wywaliło. To tak się rzadko zdarza.
Alright.
Jesteś? Jesteś.
Jestem. E, tak, jestem.
No. Moi drodzy, wchodzimy do e, meczu. Ten tryb niesie za sobą masę dodatkowych skrzynek, skinów, przeróżnych dodatków wizualnych i tak dalej, i tak dalej. To, co Izak lubi e, otwierać, zdobywać za prawdziwe pieniądze, a nie drogą losową, bądź za wyniki w grze.
Dokładnie.
Bo gdy miał dostawać yy, kluczyk za każdego fraga, którego robi w M M-ach, hmm, byłby bogatszym jegomościem z Warszawy.
No trochę openingu by było wtedy, nie?
Troszeczkę tak.
Ale to byłby ciekawy system, żeby chociaż była jakaś nagroda, na przykład jak zostajesz zawodnikiem, który ma najwięcej M V P, dostajesz kluczyki na przykład, albo coś takiego.
Przykładowo.
Albo jakieś takie rzeczy chociaż. No ale to...
To bym się na pewno nie obraził.
No ale Gabriel mi się obraził, bo mniej pieniędzy by mu wpadało do portfela.
Trochę tak. Moi drodzy, wskakujemy. Musieliśmy dokoptować jeszcze dwie osoby od Izaka. Jest z nami Evron. Cześć, Evron.
Cześć, witajcie.
I, i Hazu, którego u nas nie ma na T S-ie, ale ja nie jestem pewny, kto to jest.
Y, tak.
Kurczę, bo on mi chce zabrać chyba tego. On mi chce zabrać McCree.
On ci wziął McCree.
Bezczelny.
On ci wziął McCree.
No bezczelny. Nie, dobra, nie lubię go już.
<laughs>
Tacy koledzy.
No, dokładnie.
A to strasznie mi się kojarzy z dodatkiem doktor Z do pierwszego Borderlandsa, powiem wam.
Mhm. To wygląda fajnie. A to, to, to jest taki borderlandsowy klimat, no.
Mm.
O kurde.
No
No i
Dobra, jestem healer to.
proszę bardzo.
porobieni. No dobra, i tu się bronisz tymi falami. Kurde, to jest mega pomysł.
No.
Widzę, że Hazu to już nie, nie pierwszy raz, bo wyleciał w dobrą stronę od razu.
Okej.
Hazu tam osiemset winów chyba ma.
To?
Poważny zawodnik, tak.
O kurde, no to faktycznie. Patrz, nie, on wie, wie co się dzieje dokładnie, wie gdzie ma iść, bo...
I tutaj wodą idą.
Tam jakiś szaman jest z tyłu. No ten już tutaj ultem zrzucił.
Ja już ulti, ta.
Dobra, niech będzie. Elegancko. Dobra.
No ale ty masz, też masz robię postać dla siebie, kurczę, ten soldier powinien, powinien ci pasować, to jest taki przecież battlefieldowy.
Tak, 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 tak. No ja tylko Bastion i Pharah, a potem to faktycznie Soldier ujdzie.
Ej, kurde, fajne to jest.
Jakiś boss tutaj z prawej.
Ej, mega fajny ten tryb.
O, niestety, padłem. Ale spokojnie.
A co się dzieje, jak padasz?
Respawn za kilka sekund, bodajże dziesięć, żeby cię nie skłamać. Wynik drużyny. Nie najgorzej.
Tutaj wodą.
Dobra, jestem. Wow. Kurde, ten granat jest taki, kurde, trzeba się naprawdę dobrze wcelić, wcelować nim, cholera.
Co się dzieje? Za nami coś jest.
Tak, eksploduje. Trzeba tutaj pilnować wody, tak, tak.
A, bo trzeba te bramy pilnować, nie?
Mamy H P bramy na górze. Te takie paski.
A, faktycznie. Ale to się nie regeneruje, tak? To H P.
Nie, nie, to jest chyba na cały mecz.
Dobra, ładnie. I Soldierem co robię, jak mam ultę? Bo ja tak do końca jej nie ogarniam.
Wiesz co? Jak puszczasz ulta, to masz takiego aimbota.
Q.
Co to jest?
Aha.
Boss chyba. Ja mam ulta
Reaper.
Żniwia.
teraz, mogę kogoś tam podbić trochę.
A, faktycznie. No i okej.
Boostujecie, Izak? O, zas ten, zastopowałem go.
Nice.
Dobra, ładnie.
Dobra, ładnie. To od prawej.
Dobra, ładnie padają.
Nice.
Okej,
No spoko.
Ja mam heala, więc jak coś tak krzyczcie.
Dobra.
Tam Hazu trzyma chyba lewą.
Ej, kurde, to jest mega fajne.
No!
No. I gwiazdki generalnie nabijamy. Na górze to jest chyba nasz jakiś score, jak na mizę. To przydałoby się wszystkie nabić.
Aha, okej.
Brakowało mi właśnie takiego trybu właśnie w tej grze.
No, to prawda. To też tak się...
Wow.
Coś jedzie, dobra.
Tak, zwaliłem.
Ładnie.
Dobra, prawa.
Jedzie znowu.
Ładnie. Izak, co ty ze mną zrobiłeś, nie? Już krytykują mnie nawet w mafii, wiesz? Że już nie, już nie dziczeję, stara się lepiej jeździć, same heady albo tylko heady.
Opona prawa. O kurde, padła. No jedziesz.
Dobrze, dobrze.
Coś nam tak bije trochę.
A tam co jest, kurde, jakieś sowy? Ładnie.
Z prawej. Trzymam cię. O, boss.
O, kolejny.
A co to jest? A to jest Junkrat.
Potwór złomie... Złensteina.
Boostuje się Izak.
Łojejko, na mnie idzie.
Dobra.
Dobra, rozwaliłem go.
Leżę.
Z lewej jeszcze, Hazu trzeba pomóc.
Przód. Dół. Dobrze.
Opona.
Kurde, ja żałuję, że tego nie nagrywam, nie?
Ale zaraz będziesz nagrywał do siebie, spokojnie.
Kurde. Kurde, no. Ale teraz takie hedy wchodzą, stary.
Ajajaj.
Jezu, ja zapomniałem, kurczę, jak się... To fajnie grało w Overwatcha, nie?
Mnie nie ma, uwaga.
Nie macie? Nie masz?
No generalnie tak jak zeszły rok był pod kątem generalnie świetnych er pe gów, tak ten jest pod kątem naprawdę bardzo dobrych gier akcji tego typu.
E, tak, ale już się jest.
T P P, F P P w sumie obojętnie.
No.
Nigdy nie sądziłem, że w moim top dziesięć, a raczej top trzynaście będę miał tyle gier reprezentujących taki gatunek.
Boss znowu.
O.
Woo! Dog Złomstein!
Doktor Junkstein?
Kurczę, nie mam ulta. On tylko chyba rzuca, to po prostu musimy unikać.
A, takie arkadowe podejście do tematu, no.
Mhm. A i cały czas jeżdżą te.
Daj chwilę, Rojo, co?
Tutaj.
Dobra.
Damy tutaj.
Wiesz co, dałem przed chwilą. No niestety.
Ja leczę jakoś, spokojnie. Boostuję cię. Reaper jest. A bo tutaj są naraz bossowie.
Zaraz wchodzę, to nie jest prosta sprawa, no. Dobra, jestem z wami.
Dobra, tutaj tego Reapera najpierw, tego Reapera.
Piąteczka. Dobra, heal.
Rzucam heala.
Leży.
Ładnie, leży. Dobra, wszystko leży. Tylko hejs też leży, musimy uważać wszystko.
Dobra, zostały jeszcze jakieś pierdołki.
Dobra, ja leczę. No, wyczyszczone, mamy dwie gwiazdki już.
No, ładnie. Super. Ach!
Nie no, ja jestem, ja jestem ofensywny Hanzo przecież.
Weszło.
Jedzie kółko, uwaga.
O, opona.
Tu jeszcze jedna.
Jeszcze jedno, o kurde.
O kurde, to nas trochę zrobiło.
No.
Oho, idzie coś. Reaper jest, mamy Reapera. Uśpiłem go. O Jezu, to było dobre.
Okej, ładnie, pięknie.
No, ależ to było idealne.
O, i to było ładne. Z lewej podchodzono. No i ślicznie.
Ha, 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 granacik.
No, pięknie jest.
To lubię. No w takiej ekipie to czysta przyjemność.
Jak będziesz miał Rojo ulta, to krzycz, to ja cię jeszcze zboostuję swoim.
Dobra, ale to wiesz, jak odpalak będzie ich naprawdę dużo.
Mhm, tak, jakiś boss będzie może. Lewa. Final Battle to jest jakaś... O, to teraz może.
O kurde, a co ona będzie robić?
<laughs> Wiedźmy. Nie wiadomo, ale jest jakiś Final Battle. Dobra, rzucam na ciebie, Rojo.
Dobra.
Jedziemy z nimi.
Mam ultę, może jechać.
Mhm, dawaj, dawaj, dawaj.
Tu walczymy z różnymi postaciami w ogóle, klasami.
Tak, cały czas.
W klimacie takim halloweenowym właśnie.
Jezu, wszystko tutaj jest. O, i teraz będą kłopoty.
No giń! Dobra, zabiłem potwora złomiejstwa.
Ładnie, ładnie. Wszyscy jesteście low, uwaga.
Elegancko.
Rzucam tutaj killa.
E. U.
Jeszcze tam na górze jest. Na, na górze jest ten...
Góra, góra.
O, zginął.
A, padł!
Ładnie.
Dostał strzału chyba właśnie.
Też w niego strzelałem, kurde. Woo!
Ładnie.
Wiktory.
Zwycięstwo!
Play of the game jakiś będzie?
Zwycięstwo. Mam nadzieję.
No
E,
O!
oczywiście.
nie, no ale numer. Jestem zszokowany, niedowierzanie. A to ja go przecież, ja go, ja go.
Podobijał.
No zobacz, kurde, jakie to było skillowe, stary. Przynajmniej jedną akcję pokazali, kurde, jakie to było dobre, nie?
Podobijał.
S- Patrz, co dwóch zabił ten złom, złomników.
Te gwiazdki.
Trzy gwiazdki, śliczne.
Wow, zabity.
Czyli można było lepiej, kurde.
Dobrze. Dobrze, niech, nie, nie.
A maksymalnie jest pięć gwiazdek, tak?
Właśnie nie wiadomo.
Dobra, to... Izak, widzisz, tak się martwiłeś, że nie nagrywasz tego, a wiedziałeś, że ja nagrywam.
Mam same złote medale, nie?
Wiedziałeś, że skoro ja nagrywam, to musisz mieć off the match, żeby, żeby było pokazane u mnie na ekranie.
Tak. Miałem same złote gwiazdki, nie?
Miałem we wszystkim złote gwiazdki. Jak miałeś damage, Rojo?
Nie wiem, jak to sprawdzić, ale było nie najgorzej.
Ja miałem dwadzieścia siedem i pół tysiąca, sobie zobaczę później u ciebie na YouTubie, ile miałeś, bo to jest ciekawe.
Dobrze, dobrze.
Muszę to porównać, ale wiem, że miałem złoto, więc byłem pierwszy.
Moi drodzy, yy, pierdółka, dodatek, bonusik, ale jak najbardziej sympatyczny w odniesieniu do bardzo udanej gry Overwatch od Blizzarda, e, oczywiście. Ja bym sobie otworzył łupa, bo każda osoba dostaje łup z automatu. Za darmo. Boom! I co tym, co my tu mamy? No...
Jakiś dobry skin? Jakieś złoto?
Jakiś legendar.
Wiesz co, mam podgląd, mam skórkę tego żniwiarza. Nazywa się Krew. Mogę dać używać, chociaż wolałbym właśnie mieć coś na Farę, Bastiona, nie obrana Soldiera.
Nie, ten skin do Reapera z tą, z tą gdynią na głowie jest super, nie?
<laughs> No jest dobry, jest dobry.
Jest mega fajny.
Jest okej. Dobra, to wszystko. Moi drodzy, dziękujemy ślicznie za uwagę. Taki szybki bonusik w odniesieniu do innych gier na kanale. Pozdrawiam was serdecznie. To była Halloweenowa groza w ramach Overwatch, w ramach Halloween. Dzięki Izak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki Evron, fajnie, że znalazłeś chwilkę, bo mieliśmy problem ze znalezieniem przyjaciół w internecie, wiesz?
Dzięki. Nie ma problemu.
Ale na szczęście się udało i dziękujemy również Hazu. Trzymajcie się, pozdrawiamy, cześć, cześć.
Cześć.